In nineteen thirty-nine, Ripley's, Believe It or Not, wrote about the school in Madison, Tennessee, and included its amazing story in their long list of unbelievable things.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku na długiej liście niezwykłości Ripley's Wierzcie lub nie pojawiła się szkoła z Madison w stanie Tennessee wraz z jej nadzwyczajną historią.
They reported that it was the only college in America that was self-supporting, meaning it operated without external funds, income, or endowments.
Napisano, że jako jedyny college w Ameryce utrzymuje się sama bez dotacji ze strony państwa.
The remarkable story goes back to nineteen oh four, when Percy T.
Historia szkoły sięga tysiąc dziewięćset czwartego roku, kiedy to Percy, Megan, Sutherland założyli Nashville Agriculture and Normal Institute.
McGann and E A Sutherland started a school that was originally called the Nashville Agricultural and Normal Institute. Here in Madison, Tennessee, just ten miles north of Nashville, one of America's most remarkable and innovative schools started.
To właśnie tu, w Madison w Tennessee, kilkanaście kilometrów od Nashville, powstała jedna z najbardziej niezwykłych i innowacyjnych szkół w kraju.
E A Sutherland and Percy McGann resigned their jobs from Emmanuel Missionary College and moved down to work in the South.
Sutherland i Megan zrezygnowali z pracy w Emmanuel Missionary College i przenieśli się na południe.
In nineteen oh four, they were here on the Cumberland River with Ellen White on the Morning Star boat when it suddenly broke down.
Gdy w tysiąc dziewięćset czwartym roku wraz z Ellen White płynęli na pokładzie Jutrzenki rzeką Cumberland, parowiec raptem uległ awarii.
Ellen White and Mister Palmer went ashore and saw a four hundred twelve acre farm that was for sale.
Ellen i pan Palmer po zejściu na brzeg zobaczyli stusześćdziesięciohektarową farmę na sprzedaż.
It was overgrown, full of stones and run down, but Ellen White commented that she had seen the place in a vision and thought they should purchase it.
Działka była zarośnięta, kamienista i zapuszczona, lecz Ellen widziała kiedyś to miejsce w wizji i oznajmiła teraz, że trzeba je nabyć.
The two teachers, E A Sutherland and Percy McGann, were dismayed, for they did not think the place looked promising at all, but they decided to trust the wisdom of Ellen White and moved ahead and purchased the property.
Sutherland i Megan byli skonsternowani, bo działka nie wyglądała obiecująco. Mimo to zdali się na mądrość Ellen White i kupili farmę.
It began its first term with eleven students, but quickly grew, and under Ellen White's guidance, the educational philosophy of this school was established.
Choć w pierwszym semestrze było tylko jedenaścioro uczniów, szybko ich przybyło i pod kierownictwem Ellen opracowano filozofię edukacji placówki.
Madison sought to educate the whole person, body, mind, and soul, instilling in students a spirit of self-sacrifice, service, and a love of the simple, frugal life.
Uczniów traktowano całościowo, rozwijając ich ciało, umysł i duszę. Zaszczepiano im ducha ofiarności, służby i zamiłowania do prostego, skromnego życia.
Using the large property that it had, students worked on the land, ensuring that they could pay their way through, making it a self-supporting institution.
Uprawiając należącą do szkoły ziemię, wychowankowie mogli zarobić na siebie. Jeśli nie mieli pieniędzy na naukę, proponowano im pracę, aby w ten sposób opłacili czesne.
If students did not have enough money, they were not turned away, but encouraged to work their way through school. The teachers did not have high-paying salaries, and staff and students would work together every day for five hours.
Nauczyciele nie mieli dużych pensji i pracowali z uczniami pięć godzin dziennie.
The focus of Madison was to be different.
Szkoła w Madison miała być z zasady inna.
Athletics and sports programs were not included, but instead there was a strong emphasis on mission work.
W programie nie było sportu, za to kładziono nacisk na pracę misyjną. Chciano wyszkolić samodzielnych misjonarzy i nauczycieli pod kątem pracy w kraju i za granicą.
The purpose was to train self-supporting, domestic and foreign missionary workers and teachers.
Zajęcia w szkole w Madison będą nieocenione dla tych, którzy podejmą się misji za granicami kraju.
The education given at the Madison School is such as will be accounted a treasure of great value by those who take up missionary work in foreign fields.
Gdyby w innych placówkach realizowano podobny program, nasz lud byłby widowiskiem dla świata, aniołów i ludzi.
If many more in other schools were receiving a similar training, we as a people would Be a spectacle to the world, to angels, and to men. As Madison expanded, it began to plant satellite schools and institutions all across the country.
Z biegiem czasu na terenie całego kraju zaczęły powstawać siostrzane szkoły i instytucje.
By nineteen fourteen, there were forty schools with a thousand students.
W roku tysiąc dziewięćset czternastym było już czterdzieści takich szkół, do których chodziło łącznie tysiąc uczniów.
In nineteen forty-seven, these self-supporting entities formed the Association of Seventh-day Adventist Self-Supporting Institutions, or A S I.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku placówki zrzeszały się w Association of Seventh-day Adventist Self-Supporting Institution, A S I.
Once a year, they would meet here at Madison for a self-supporting workers' convention, laying the foundation for the annual A S I convention that continues to this day.
Samodzielni misjonarze raz do roku zjeżdżali się w Madison, czego pozostałością są dzisiejsze kongresy A S I.
In nineteen seventy-nine, the name was changed to reflect a more diverse membership to Adventist Laymen's Services and Industries, and it is a powerful, mission-driven organization that has been responsible for some great projects over the years.
Aby nazwa lepiej odzwierciedlała różnorodność członków, zmieniono ją na Adventist Laymen's Service and Industries. Jest to nakierowana na misję prężna organizacja, która zrealizowała liczne przedsięwzięcia.
Unfortunately, the school would sadly close in nineteen sixty-four, and the reasons are complex and many.
Niestety, z wielu różnych przyczyn szkołę w Madison zamknięto w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku. Zapoczątkowała ona misję samodzielnych finansowo ewangelistów.
Madison pioneered the self-supporting work, not to be confused with independent ministry.
Ellen White bardzo popierała pracę takich osób.
Ellen White spoke strongly in favor of the self-supporting work, saying in the book Welfare Ministry, page sixty-four, there is a large field open before the self-supporting gospel worker.
W książce Welfare Ministry na stronie sześćdziesiątej czwartej czytamy: Przed samodzielnym ewangelistą stoi otworem wielkie pole misyjne. Dzieło samodzielnych misjonarzy realizowane jest we współpracy z inicjatywami kierownictwa Kościoła, dzięki czemu skuteczność w misji jest dwa razy większa.
Self-supporting work was and is to work harmoniously with the organized work, and the collaboration between these two entities will make the gospel work doubly effective.